Witamy po raz kolejny na otwartej akcji poboru krwi zorganizowanej przez Miejsko-Gminny Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża. Jest to pierwsza edycja w tym roku. Sądzę, że zainteresowanie jest dosyć spore. Także, panie prezesie, uważam, że dobry początek nowego roku będzie sprzyjał kolejnym organizowanym tutaj na tym terenie otwartym akcjom.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. No, jestem prezesem świeżo upieczonym. Miejsko-Gminny Klub Honorodawców Krwi w Krzyżu Wielkopolskim powstał, zawiązał się 6 czerwca 2022 roku. No i żeśmy już na razie oddało nas 80, były się 3 akcje w starym roku, żeśmy oddali 83 osoby. Także troszkę krwi żeśmy, ludzi uratowali, prawda, że jest krew w ogóle nie ma ceny na krew, jest największym skarbem, co nie ma na to pieniążków, że jest bezcenna. Naprawdę, że ja sam troszkę też oddałem krwi, może się nie chcę pochwalić, ale oddałem ponad 80 litrów krwi, uratowałem troje ludzi z ręki do ręki i cieszę z tego się bardzo, bo dzisiaj nie ma nic droższego niż nasze jedyne zdrowie. I szanujmy je, i akcja się powiększa. W tym roku żeśmy zaczęli, może w innym miejscu, bo planowane było też być w przychodni było, ale że ze względów technicznych musieliśmy to przełożyć tu do zespołu szkół zawodowych i technikum w Krzyżu tutaj. No i myślę, że będzie współpraca z krwiodawcami, powiększa się akcja z akcji na akcję. Także jestem zadowolony i kocham to, co robię, bo to robię dla ludzi. Także sam kiedyś potrzebował krwi, oczywiście do operacji i teraz myślę, że jak ja sam uratowałem troje ludzi, myślę, że jeszcze uratuję więcej, bo szanujmy się, bo naprawdę krew jest naprawdę darem bezcennym.
Muszę powiedzieć, że Klub Honorowych Dawców Krwi w Krzyżu rozwija się dosyć prężnie. Liczy już 35 członków. Sądzę, że oprócz członków jest rzesza wolontariuszy, którzy bardzo chętnie oddają na każdej akcji krew.
I powiem tak, że to, co powiedział tutaj prezes ze skromności, że trochę oddał, no, oddał bardzo dużo tej krwi. Sądzę, że Krzyż był taką białą plamą, gdzie te honorowe krwiodawstwo rozwijało się, ale w takiej rodzinnej formie. Teraz mamy to w sposób zorganizowany, czyli funkcjonuje klub, który już ma swoją siedzibę. Tutaj na temat siedziby to powie coś więcej pan prezes. Powiem tak, bardzo dobrze, że będzie to taki punkt, gdzie honorowi krwiodawcy będą mogli się spotkać. Będziemy mogli rozwiązywać niektóre sprawy dotyczące honorowych krwiodawców, a więc powiedzmy za chwilę też sądzę, że w tym roku już z okazji obchodów Dni Honorowego Krwiodawstwa pan prezes zorganizuje stosowną uroczystość. A muszę powiedzieć, że ten rok jest takim szczególnym rokiem, bo w tym roku mija 65 lat od powstania, od którego datuje się honorowe krwiodawstwo Polskiego Czerwonego Krzyża, tak że będziemy chcieli ten rok prężnie poświęcić na to, aby jak najwięcej zebrać tej krwi, bo wiemy, że zapasy tej krwi, której nie można zbyt długo przechowywać, no niestety nie są na wystarczającym poziomie. Ja przynajmniej raz w tygodniu sprawdzam zasoby magazynowe Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa i wynika tam, że pewne grupy krwi świecą się na czerwono, czyli alertowo. Także tutaj moja wizyta w dniu dzisiejszym w Krzyżu jest również podyktowana tym, że chcemy z prezesem przedyskutować parę kwestii dotyczących powiedzmy tego honorowego krwiodawstwa na ziemi krzyskiej w 2023 roku.
No, ja chciałem powiedzieć, że udało nam się, Do widzenia, po wielu, jak to mówią, trudnościach, znaczy siłę przebicia była, jest i będzie.
Do widzenia.
Jak zaczynam to z myślą założenia krwiodawstwa, aby pierwsze u mnie było w myśli tylko to, żeby to pomieszczenie małe, własne, ciasne, prawda, żeby spotkać się na spotkaniach, czy z krwiodawcami, czy tu z panem, z prezesem i różne kwestie chciałem wszystkie załatwiać, prawda, a klub powstał niedawno, prawie 2 miesiące temu na ulicy Wojska Polskiego 73. Tam jak jest przychodnia, prawda, u nas, na Wojska Polskiego i tam mamy, mieścimy małą, fajną, już wyposażoną, także i będziemy tam przyjmować krwiodawców, będziemy mieli daty, kiedy powiedzieć, w których godzinach. No i kto przyjdzie zgłosić, czy oddać krew, czy sprawy do odznaczenia tego, to ma prawo się przyjść i sprawę załatwić. Także się cieszę, że dzięki panu staroście, panu Łaszczy, staroście Czarnkowa, żeśmy to dostali, dzięki panu Czarneckiemu, panu posłowi, dzięki panu Bilińskiemu, Jarosławowi też, bo też dołożył, jak to mówią, cegiełkę, też pomógł. I dzięki panu jeszcze też burmistrzowi naszego Czerwonego Krzyża, znaczy naszego burmistrza naszego miasta w Krzyżu. No i wiele osób, które naprawdę, jeszcze dzięki, najważniejsze dostałem też przekazany od pana doktora Szymanowskiego, przepraszam, Szymajdę ze szpitala Jana Pawła II w Trzciance. Także dostałem to, jak to miałem powiedział, panie prezesie, ma pan to pod choinkę w prezencie. No i to bardzo się cieszyłem. No, ja mi się łezka zatrudniła, bo jednak walczyłem, wywalczyłem, mówię, i do kościoła chodziłem, pomodliłem się, mówię, może dopomóż. I jakoś Bóg wysłuchał, ludzie pomogli i mamy z prawdziwego zdarzenia klub, pomieszczenie, także możemy wszystko załatwiać krwiodawstwem.
Jak widzimy, nie tylko ludzie pomagają Czerwonemu Krzyżowi, tutaj klubowi honorowych krwiodawców, ale także czuwa nad nimi opatrzność i dzięki temu no, prezes jest zadowolony, będzie miał miejsce, gdzie będzie mógł spotkać, rozmawiać o sprawach organizacyjnych, także ja chciałbym podziękować tutaj wszystkim władzom samorządowym, wszystkim ludziom dobrej woli, którzy przyczynili się do tego, że taki klub powstał na terenie Krzyża.
Tak. Tak.
Ja sądzę, że będzie nadal prężnie się rozwijał i wszystkich ludzi, którzy mogą oddać krew, serdecznie zachęcamy do tego, aby w każdej organizowanej na tutejszym terenie akcji uczestniczyli licznie, bo jak wiemy, krew jest darem życia i jest darem najcenniejszym, niezastąpionym. Dziękuję.
Jeszcze może jedno chciałem też powiedzieć, że mamy tak, żeśmy ustalili na zebraniu u nas w klubie, że chcemy taką też wielką, super akcję zrobić oddawania krwi stacjonarną. To jest połączone, żeby krwiodawcy z okolic i wszystkie straże ochotnicze, straży pożarnej, żeby zrobić jedną taką dłuższą, na przykład od 9 do 20 na przykład, nie, żeby oddawać jak najwięcej osób, żeby to, bo wiadomo, że krew jest, każda kropla się liczy, prawda? Czym więcej nas jest, to rzesza, wiadomo, że siła razem, prawda?
Ja dodam tylko to, że w tym roku wracamy do takiej ogólnopolskiej akcji Ognisty Ratownik Gorąca Krew. Właśnie ta akcja jest dedykowana do wszystkich środowisk strażackich, zarówno strażaków ochotniczych, Straży Pożarnej, jak i Straży Zawodowej.
No, obecnie pracujemy nad nowelizacją regulaminu, także w najbliższych miesiącach to się pojawi i wracamy, jak to się mówi, po pandemii do dobrych zwyczajów. Ognisty ratownik, gorąca krew, czyli akcja skierowana do środowisk strażackich. Dziękuję.
Dziękuję.